Szczęść Boże, siostry i bracia. Enoch, Kolumbia, 21 lipca 2021 roku. Ojciec Pio z Pietrelciny do dzieci Bożych. Pokój i dobro, bracia moi w Chrystusie Jezusie. Ponownie komunikuję się z wami trzódko Pana, przynosząc wam pokój dobrego Boga. Bracia w Chrystusie, proście o moje pokorne wstawiennictwo, gdy czujecie się atakowani przez nieprzyjaciela waszej duszy. Bo dzięki łasce i miłosierdziu Bożemu jestem także duchowo na tym świecie pośród was. Przychodźcie do mnie, bracia moi, gdy czujecie się chorzy na ciele i duszy. Moje pokorne wstawiennictwo jest wysłuchiwane przez dobrego Boga, który nigdy nie lekceważy próśb, jakie kieruje w imieniu wszystkich moich czcicieli. Kiedy czujesz się chory na ciele lub duszy, powiedz: Ojcze Przedwieczny, za wstawiennictwem Twojego umiłowanego sługi, Ojca Pio z Pietrelciny, pokornie Cię proszę, udziel mi łaski uwolnienia mnie od każdego ducha ciemności, który trapi moją duszę i mój pokój, od każdego ducha choroby, który trapi moje ciało, a zwłaszcza od tej choroby. Tu wymień swoją intencję. Ojcze miłosierdzia, proszę Cię o to przez zasługi świętych stygmatów męki Twojego Syna, które za życia nosił Twój sługa, święty Ojciec Pio z Pietrelciny. Niech wszystko będzie na Twoją chwałę. Amen. Odmów jeszcze credo, Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu. Ta modlitwa, którą wam daję, moi umiłowani bracia, będzie dla was wielką pomocą duchową w tym czasie ucisku, który już przeżywacie. Odmawiajcie ją z wiarą i w łasce Bożej. Gdy czujecie się chorzy na ciele lub duszy, zapewniam was, że nie będziecie zawiedzeni.
Bracia w Chrystusie, my wszystkie błogosławione dusze, które towarzyszymy wam w waszym przejściu przez pustynię oczyszczenia, otrzymaliśmy łaskę uzdrawiania, uwalniania i czynienia cudów w ludzie Bożym, jeśli wasza wolna wola nam na to pozwoli. Nie obawiajcie się, jesteśmy tutaj, aby służyć i chronić was. I jesteśmy zaszczyceni, że możemy to robić. Jestem jedną z wielu błogosławionych dusz, które będą z wami. Wzywajcie mojego wstawiennictwa w każdej chwili, a szczególnie, gdy odmawiacie Różaniec Święty. Pamiętajcie, że gdy byłem na tym świecie, nigdy nie odrywałem się od mojego różańca, modląc się zawsze o zbawienie grzeszników, o powołania kapłańskie, o rozpowszechnienie różańca, o pokój, o Kościół, o chorych i o nawrócenie całego świata. Byłem promotorem grup modlitwy, szerząc modlitwę Różańca Świętego na całym świecie. Dlatego proszę was, moi bracia, abyście o mnie pamiętali, aby za moim pokornym wstawiennictwem wiele dusz stało się czcicielami Różańca Świętego. Nie zapominajcie, że odmawianie Różańca Świętego jest najpotężniejszą duchową bronią, jaką dało wam niebo, aby pokonać złego i jego złe zastępy. Noś przy sobie swój różaniec i módl się na nim. Nie wypuszczaj go z rąk, gdyż jest to potężna zbroja, dzięki której będziesz miał ochronę i wstawiennictwo Matki Bożej oraz moje pokorne wstawiennictwo, jeśli będziesz o mnie pamiętał. Obyście pozostali braćmi w pokoju dobrego Boga. Wasz brat w Chrystusie, ojciec Pio z Pietrelciny. Uczyńcie znanymi te orędzia zbawienia dla całej ludzkości. Moi umiłowani bracia.